Witam Państwa serdecznie. Cieszę się, że tak wiele osób przyszło tutaj na tą uroczystość dzisiejszą, na ten koncert. Powiem szczerze, jesteśmy bardzo radzi, że mamy tyle osób zajmujących się na co dzień naszą oświatą, chociaż to brzmi troszeczkę tak bezosobowo. Nawet miałem przygotowane wystąpienie, dziękuję bardzo, ale sami wiecie, ja nigdy nie lubię czytać z kartki, bo to zawsze tak lepiej z serca. Ja bym chciał przede wszystkim podziękować naszym nauczycielom, którzy w tych specyficznych czasach, tak bym to ujął, codziennie z uporem, z determinacją podejmują tą walkę o naszą młodzież, o to, żeby ona zdobywała wiedzę, żeby kształtowała swoje postawy właściwie, żebyśmy tworzyli od takich już małych istot nowych obywateli, nowych mieszkańców naszego miasta. Wasza praca jest ciężka, nie jest doceniana odpowiednio finansowo, to wszyscy o tym wiemy. Miejmy nadzieję, że to się niedługo zmieni, ale wybory już minęły, więc teraz może różnie wyjść. Chciałem powiedzieć, że my widzimy wasz trud waszej pracy. Wiemy, że musimy wspólnie zmierzyć się z tymi problemami i wyzwaniami, które są przed nami. Wiemy też, że ta reforma, która nas spotkała, wymaga także wśród was wiele wyrzeczeń, czasem zagryzienia zębów, czasem pójścia do przodu. Mam nadzieję, że razem uda nam się to przetrwać i jak ja powtarzam, jak po tym roku wszystko już będzie tylko lepiej. Także dziękuję jeszcze raz serdecznie naszym nauczycielom, którzy są tutaj obecni. Druga grupa, bo to zawsze idzie w duecie, druga grupa, to są nasi pracownicy oświaty niepedagogiczni, którzy na co dzień tam na dole zajmują się naszymi dziećmi, o których też zdarza się, że często zapominają wszyscy ci, którzy mówią o oświacie. To są panie, które pracują w szkołach jako woźne, które mają kontakt z tymi dziećmi, które pracują na szatni, które sprzątają, które gotują. To wszystko tworzy klimat całej szkoły. To też powoduje, że każda z naszych placówek jest specyficzna, wyjątkowa. Każda jest jedyna w swoim rodzaju. I to też jest fajne, że po iluś tam latach, kiedy spotykacie się na takich, powiedzmy, okrągłych uroczystościach, to praktycznie wszyscy wspominają z sympatią te osoby, które pracowały, tę atmosferę w szkole, te wszystkie piękne chwile. Jest z nami też trzecia grupa, to są nasi seniorzy, pani dyrektor, ja też nie lubię słowa emeryt, seniorzy.
Ja się szczególnie cieszę, bo już mam tyle lat, że część z tych seniorów pamiętam, jak kształciła tutaj mnie, ale nie tylko mnie. Są wśród nas osoby, które kształciły obecnych radnych, włodarzy naszego miasta. Są osoby, które kształciły te kadry, które obecnie mierzą się z tymi wszystkimi wyzwaniami. Ja myślę, że tu szczególne podziękowania za to, że Państwo budowaliście przez wiele lat te nasze miasto, to, co sobą reprezentujemy, jak obecnie wyglądamy. I cieszę się, że przekazaliście kolejnym pokoleniom pedagogów tą tradycję, tą piękną tradycję, którą my możemy dalej kultywować. Także dziękuję serdecznie Państwu. Dziękuję też wielu osobom, których nie wymieniłem tutaj. Tak prywatnie chciałem podziękować też związkom zawodowym, panu Robertowi Chorowiczowi i panu Aleksandrowi Zawalichowi. Ja dziękuję wam, panowie, za to, że wy zawsze stoicie na straży tych praw naszych pracowników oświaty, bo to jest ważne, że nawet jak się czasem pokłócimy, to na końcu potrafimy znaleźć takie rozwiązanie, które pomaga nam przetrwać takie trudne chwile jak w tym roku. Także dziękuję wam serdecznie. Taka wasza rola. Cieszę się, że możemy razem współpracować. Zmierzając do końca tego mojego już przydługiego wystąpienia, chciałem powiedzieć, że w tym roku zaprosiliśmy Państwa na ten koncert, żeby w taki sposób podziękować, chociażby symbolicznie, za wasze poświęcenie, za waszą pracę. Jest to też okazja do tego, żeby chociaż części z was w jakiś sposób symboliczny podziękować w formie nagród. Oczywiście lista osób nagrodzonych nie jest naszą listą, którą byśmy chcieli, że tak powiem, przyznać. To jest dopiero początek. Wspólnie z panią dyrektor rozmawialiśmy, że mamy nadzieję, że już niedługo, dzięki wsparciu też rządu, bo to tak, który powierzył nam wiele tych zadań, będziemy mogli wszystkich adekwatnie wynagrodzić, tych, którzy na to zasługują, zresztą też tych, którzy zasługiwali na to przez poprzednie lata. Mam nadzieję, że za rok o tej porze powiemy sobie razem, że pomimo tych trudnych chwil, trudnych rozmów o oświacie, trudnych dyskusji, udało nam się zrobić wiele wspaniałych rzeczy i że daliśmy radę i że nasza ostrołęcka młodzież jest w dobrych rękach. Dziękuję serdecznie.
Prezydent mówił dość długo. Ja wiem, że wy czekacie na koncert, także ja z kartki i zdecydowanie krócej. Dzień Edukacji Narodowej jest to polskie święto oświaty i szkolnictwa wyższego. Upamiętnia ono rocznicę powstania Komisji Edukacji Narodowej, która została utworzona z inicjatywy króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Koleżanki i koledzy, bo tak się mogę do was zwrócić jako czynny nauczyciel.
To nauczyciele pomimo wielu różnych trudności z ogromną pasją i zaangażowaniem kształtują przyszłe pokolenia. To nauczyciele, jak w żadnym z innym zawodzie, wywierają istotny wpływ na rozwój nowych generacji uczniów i wychowanków. To od nauczycieli zależy, czy obywatel Polski będą dobrze wykształceni i aktywni, czy wycofani i zamknięci. To od szkoły zależy edukacyjna wartość dodana. W imieniu Rady Miasta wszystkim dyrektorom, nauczycielom, pracownikom obsługi ostrołęckich szkół składam najserdeczniejsze życzenia radości z osiągnięć w pracy zawodowej, wytrwałości w pokonywaniu codziennych trudności i wszelkiej pomyślności w życiu osobistym. Dziękuję bardzo.
Dzień Edukacji Narodowej to szczególne święto dla wszystkich nauczycieli i pracowników oświaty. Jest też wspaniałą okazją, aby przypomnieć o roli tych wszystkich, którzy pełnią niezwykle ważną funkcję w życiu młodych ludzi. Ujawniają ich pasje, odkrywają talenty, inspirują i motywują do podejmowania wyzwań. Są współautorami uczniowskich sukcesów.
Nasi nauczyciele są w pełni świadomi faktu, że ścieżka edukacyjna jest skazana na kamienie, z których można albo stworzyć kamienie milowe, albo przeszkody nie do przejścia. Wiem, że ścieżka, którą podążają ostrołęccy pedagodzy ze swoimi uczniami, jest wyłożona kamieniami milowymi, ale wszystkie przeszkody pokonują z łatwością.
Panie prezydencie, w imieniu wszystkich nagrodzonych w dniu dzisiejszym pracowników pedagogicznych i niepedagogicznych dziękujemy za to szczególne wyróżnienie. Wiemy, że edukacja w naszym mieście odgrywa znaczącą rolę i jest kapitałem na przyszłość naszego regionu, kraju. Dziękujemy panu prezydentowi, Radzie Miasta Ostrołęki, pracownikom Wydziału Oświaty za wspieranie nas, dyrektorów, nauczycieli i pracowników niepedagogicznych w każdej dziedzinie pracy szkoły. Wszystkim nam dedykuję słowa Mackenziego. Nauczyciel to przewodnik i lider, sternik łodzi. Jednakże energia, która tę łódź napędza, musi pochodzić od uczących się.
Szanowni nauczyciele, drogie koleżanki i koledzy, bądźmy źródłem tej energii. Panie prezydencie, gratuluję organizacji naszego święta. Dzisiaj w naszej Ostrołęce chyba po raz pierwszy są wśród nas wszyscy pracownicy oświaty, również ci, którzy całe swoje życie zawodowe oddali sprawie kształcenia kolejnych pokoleń ostrołęczan i tworzenia właściwych warunków ich rozwoju. Panie prezydencie, dziękujemy bardzo. Dziękuję.
W taki piękny wieczór, tak jakżeś to przeczuł, piękną nieznajomą spotykasz nagle dziś i spadnie on. Czujesz to bez słów, że zatęsknisz za nią i spotkasz ją znów. W taki piękny wieczór, tak Jak żeś to przeczuł, miłość twa zakwitnie jak najpiękniejszy kwiat. Wyznaj wtedy ją, niech zapłonie w was, bo blask szczęścia w życiu zapala się raz. Czy to jest miłość, czy to pierwszy znak? Rozum zaprzeczy, serce mówi tak. W taki piękny wieczór, tak jak żeś to przeczuł, miłość twa zakwitnie jak najpiękniejszy kwiat. Wyznaj wtedy ją, niech zapłonie w was, bo blask szczęścia w życiu zapala się raz. Gdy znajdziesz miłość, schowaj ją jak skarb. Szkoda by było stracić taki dar.